Jeżeli rodzina albo młody człowiek stwierdza, że ja chcę chociażby zrobić sobie przerwę, rodzina jeżeli myśli, chciałbym, żeby poszedł na leczenie, to pierwszą rzeczą, jaką powinni zrobić, to jest skontaktować się z punktem konsultacyjnym albo z ośrodkiem ambulatoryjnym leczenia uzależnień. Motywacja zgłaszania się na leczenie to jest zawsze w jakiś sposób motywacja zewnętrzna. Problemy z prawem, dilerzy, którzy ścigają za długi, rodzice, którzy powiedzieli, że nie masz mieszkania w domu, dopóki nie skończysz się leczyć, noce spędzone na klatkach, na dworcach, potrzeba zarabiania na narkotyki w przeróżny sposób. Dziewczyny bardzo często prostytuowaniem się, chłopaki dealowaniem narkotykami, udziałem w gangach przeróżnych.
Młody człowiek, który do tej pory koncentrował się na szkole, na rodzinie, miał przyjaciół, uprawiał jakiś sport, w momencie, kiedy zaczyna brać narkotyki, to wszystko odchodzi.
Ośrodek to jest taka druga szansa w życiu.
Młody człowiek uczy się siebie. Uczy się mówić o sobie, o swoich problemach, o swoich uczuciach. Uczy się, jak ma postępować z głodami, co to jest za choroba, jak ma sobie radzić w życiu. Wszystkie sfery, które gdzieś tam zostały zaburzone człowieka, i ta duchowa, i fizyczna, i psychiczna, muszą zostać odbudowane.
Prowadzę zajęcia ergoterapii, które polegają na tym, że młode osoby, które przebywają w naszym ośrodku, uczą się po kolei od jakiegoś zaangażowania, od pracowitości, aż do odpowiedzialności, która jest bardzo ważna w życiu. I ogólnie porządkiem i tutaj pracami na domu zajmują się sami.
Uzależnienie jest chorobą, która jest do końca życia, ale można żyć z tą chorobą.
Żeby kogoś ostrzec jest ciężko, najlepiej w ogóle w to nie wchodzić po prostu.
Młodzi ludzie muszą znaleźć sobie coś, co włożą w swoim życiu w miejsce narkotyku, którego im zabrakło. Dlatego rozwój zainteresowań, rozwój różnych form sympatycznego, fajnego, zdrowego spędzania wolnego czasu też jest jedną z form tu poszukiwań.
Przy naszym ośrodku działa klub piłkarski, który aktualnie swoje rozgrywki prowadzi w klasie B.
Ciężko było mi się dostosować do tego całego regulaminu, który panował w ośrodku, ale patrzę, że przez te jakieś sztywne i ramy i zasady yy, pozwoliły mi one zobaczyć siebie tak naprawdę. Cztery lata y, szkoły mam zaniedbanej i teraz muszę to wszystko nadrabiać. Y, relacje z rodziną, które naprawiałem przez bardzo długi czas i do dziś naprawiam tak naprawdę. Rozwojowo się zatrzymałem pod każdym względem, i duchowym, i z Panem Bogiem jakieś relacje utraciłem. Także je przez te trzy lata, będąc tutaj, y, odbudowałem.
Nie chcę brać narkotyków, bo no po prostu widzę, ile one zła we mnie, we mnie, w moim życiu całym wyrządziły, że y, dużo mam zaległości w szkole.
Różne rzeczy słyszałem, że tak naprawdę to mały procent udaje się wychodzić z tego.
Praca terapeutyczna z młodzieżą polega na rozwiązywaniu problemów takich dnia codziennego.
Na całym świecie nie ma na dziś jednego, można powiedzieć, patentu na leczenie uzależnienia. Nie ma jednego środka, jednej metody, jednego niezawodnego sposobu, który by sprawił, że młody człowiek, który już wszedł w uzależnienie, wszedł w chorobę, z niej się wydobędzie.
Przy Polskim Towarzystwie Zapobiegania Narkomanii w Zielonej Górze działa Lubuski Ośrodek Profilaktyki i Terapii dla Osób Uzależnionych LOPIT, czynny od poniedziałku do czwartku.
W momencie, kiedy dziecko ma kontakt z narkotykami, dzieje się tak w rodzinie, że wszyscy właściwie są zagubieni i znajdują się nagle w tak nowej sytuacji, że tak naprawdę nie wiedzą, w jakim kierunku pójść, co robić, jak rozmawiać z dzieckiem.
Chciałabym zachęcić wszystkich rodziców, osoby, które w swoim najbliższym otoczeniu mają osoby uzależnione, do szukania pomocy, do zwracania się o pomoc, obojętnie w jaki sposób, czy to bezpośredni, w, w poradniach, w ośrodkach, poprzez kontakt telefoniczny, strony internetowe. Tych źródeł pomocy naprawdę w tej chwili jest bardzo wiele. Pamiętajmy, że im wcześniej nastąpi taka interwencja, tym lepiej dla naszych dzieci, tym lepiej dla ich rodziców. I jest to całkiem po prostu w tej rzeczywistości, gdzie narkotyk jest tak popularny, całkiem zwyczajnie nasz, nasz obowiązek.
Narkotyki są coraz powszechniejsze i coraz powszechniejszy jest ten problem. Także zachęcam gorąco, no nie, nie obawiajmy się tego. Pomoc najczęściej ma charakter anonimowy i nie trzeba się tego wstydzić.
Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje leczenie osób uzależnionych, osób uzależnionych od alkoholu i od narkotyków. Leczenie jest bezpłatne. Leczenie to realizowane jest w szpitalach psychiatrycznych, gdzie pacjenci są odtruwani. Są również ośrodki, które potem kontynuują terapię.
Ksiądz Andrzej Kołodziejczyk jest terapeutą osób uzależnionych. Między innymi prowadzi grupę duchowości.
Bardzo trudną drogą jest, zwłaszcza wśród ludzi, którzy przeszli takie traumatyczne wydarzenia, jak przestępczość, prostytucja, odkrywanie Pana Boga. Czas zażywania, czynnego zażywania narkotyków spowodował, że bardzo często ich żal do Pana Boga rósł. W procesie terapeutycznym zwracamy uwagę na to, żeby tym ludziom, którzy utracili różnego rodzaju wartości, pokazać, jak, jak one istnieją i jak można do nich wrócić. Do tych wartości należą wartości religijne jak najbardziej, ale też wartości rodzinne, społeczne, osobiste. Cały problem polega na tym, żeby im pokazać, że ten Bóg jest, że Pan Bóg jest obecny w ich życiu, że ich kocha, że oni są dla Pana Boga potrzebni, że to, że żyją, jest Jego obecnością, jest Jego łaską, jest Jego upomnieniem się o nich.
Kiedy wszyscy ich odrzucili, to On był z nimi. I kiedy wszyscy ich zawiedli, i kiedy oni sami siebie zawiedli, i kiedy oni sami siebie nienawidzili, to On wciąż był z nimi. I kiedy oni odkrywają takiego Boga, wtedy w nich się rodzi prawdziwa duchowość. Wtedy w nich się rodzi prawdziwa więź z Panem Bogiem. Bóg, którego oni odkrywają, jest Bogiem miłosiernym, jest Bogiem, który daje szansę, który podnosi, który pomaga.
Często osoby, które już raz zażyły narkotyk, sięgają po niego ponownie. Duży wpływ na to ma nieumiejętność radzenia sobie z problemami.
Chciałbym zwrócić się do osób, które przerwały leczenie, które były już w terapii, które gdzieś swego czasu podjęły decyzję odnośnie leczenia się, zauważyły swój problem, że nie warto czekać, że tak naprawdę nigdy nie jest za późno, ale im dłużej się czeka, tym jest trudniej.
Najbardziej mnie przeraża to, że jak słyszę, że, że jest to, jest to choroba nawrotów. I tu jest też, też mój dramat w tym, bo nie znoszę porażek, no nie znoszę. Największym dramatem jest, jest utrata rodziny. To, że straciłem żonę, to, że mam ograniczony kontakt, kontakt z własnym dzieckiem. Dramatem jest też dla mnie to, że wielu moich znajomych, którzy poszli tą ścieżką, którą ja poszedłem, już nie żyje.
Jak nie wrócić do ćpania?
Przede wszystkim wydaje mi się, żeby zaufać, zaufać specjalistom terapii uzależnień. Jeżeli im się zaufa, to oni nie są po to, żeby zrobić nam krzywdę, nie? Oni wiedzą, co robią, z boku widzą różne rzeczy, tych, których my nie widzimy. Jeżeli im zaufamy i uwierzymy, to ten, to i zastosujemy to, co mówią, co, co jest najtrudniejsze, to będzie dobrze, to powinno być dobrze, nie?